Cześć, witam w ulubieńcach lutego 2015. No i co, może przejdziemy już do omówienia produktów, które jakoś tak mocniej zachwyciły mnie w tym miesiącu. Zaczynamy! Zacznę może standardowo od góry, czyli włosy. I tutaj ostatnio będąc w Łomży podkradłam mojej mamie lakier, a raczej próbkę lakieru, który naprawdę świetnie się sprawdza i jest to lakier L'Oreala Poczekajcie, bo z tego pisanego takiego pisma nie jestem w stanie wyczytać. Infinium? Infinium? Chyba Infinium. Jest to lakier silnie utrwalający, mocno utrwalający i tu przyznaję, naprawdę pierwszy raz w ogóle zaczęłam po położeniu włosów spryskiwać je lakierem, bo przyznam szczerze, że miałam uraz, bo przy takich cienkich włosach, które mam, po psiknięciu ich dodatkowo jeszcze lakierem, czyli obciążenie ich kolejnym kosmetykiem, no to tutaj one po kilku godzinach, nawet nie godzinach, ale po godzinie siadały po prostu pod swoim ciężarem i się rozprostowywały w przypadku, kiedy miałam te włosy na przykład pokręcone. I tutaj ten lakier naprawdę mi się świetnie sprawdził, bo tych włosów nie obciąża, a naprawdę jak je spryskam, tak wytrzymują przez ładnych kilka godzin, więc naprawdę świetna rzecz i myślę, że zakupię sobie na pewno w większym rozmiarze. Jeżeli chodzi o włosy, to chyba już będzie tyle. Teraz zacznijmy może od pielęgnacji, bo tutaj mam kosmetyk, który totalnie mnie zachwycił i kupiłam go na promocji w Rossmannie i jest to seria Oczyszczanie z Ziai, o której na pewno już słyszałyście, ale oczywiście ostatnią, która się dowiaduje o tej serii, jestem ja, więc tak, jest to ta seria z liściem manuka do skóry normalnej, tłustej i mieszanej. Ja ten krem kupiłam coś za nie więcej niż 7 zł. Kupiłam też pastę, której niestety nie mogę znaleźć. Najprawdopodobniej jak moja pralka miała atak trzęsiawki przy praniu, to gdzieś mi ta pasta spadła za pralkę i nie mogę jej teraz znaleźć. Więc musicie mi wybaczyć, że tylko będę o niej mówiła, nie będę jej pokazywała, ale mam w ręku krem na noc mikrozłuszczający z kwasem migdałowym na noc. Jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, jeżeli jesteście ze mną na bieżąco, to wiecie, że ja ostatnio mocno interesowałam się tym, żeby swoją skórę zaatakować kwasami, bo słyszałam, że naprawdę efekty są spektakularne i to naprawdę fajnie oczyszcza skórę. No i tu zdecydowałam się właśnie na ten krem, bo przeczytałam, że on zawiera w sobie tylko 3% kwasu migdałowego, co jest fajną sprawą, jeżeli zaczyna się dopiero przygodę z kwasami, bo lepiej zacząć od takiej mniejszej dawki, niż od razu tak z grubej rury wjechać z tymi kwasami na twarz. I przyznam szczerze, że pierwsze dni Po użyciu tego kremu zauważyłam, że skóra na nosie i na brodzie zaczęła mi się łuszczyć, ale uznałam, że to jest raczej normalny proces tego oczyszczania i faktycznie pojawił się taki ładny naskórek pod spodem, nowa, świeża skóra oczyszczona. Teraz już używam go trochę rzadziej. Przedtem używałam go codziennie, ale tylko na nos, brodę i czoło, ewentualnie jeszcze tutaj tak jakby przy płatkach nosa. Z tego względu, że policzki mam raczej suche, więc nie chciałam ich dodatkowo obciążać, poza tym skórę na policzkach mam raczej ok, chyba że punktowo wyskoczył mi jakiś alien, to wtedy go atakowałam właśnie tym kremem. I tutaj fajne właśnie zaskoczenie, bo następnego dnia ten trypeć, nazwijmy to, był już przysuszony i nie był tak widoczny, więc naprawdę dobre zastosowanie jest takie, jeżeli sobie punktowo go zaaplikujemy. Nie wiem, czy dobrze to robię, dajcie mi znać, czy takie punktowe aplikowanie takich kremów z kwasami jest ok. Wydaje mi się, że raczej chyba nie powinno mi to zaszkodzić, nie zauważyłam przez ten miesiąc, żeby coś takiego się stało. Ale naprawdę jestem zachwycona. Za te pieniądze w ogóle taki kosmetyk uważam naprawdę warto w swojej kosmetyczce mieć. Pamiętajcie tylko, żeby nie sięgać po niego, jeżeli macie skórę suchą, co jest zresztą wspomniane na opakowaniu, bo naprawdę zepsujecie sobie cerę. Pasta też bomba. Jak pierwszy raz jej użyłam, to wręcz skóra mnie bolała, bo jednak ona jest taka bardzo gruba, gruboziarnista, ale jak już się zmyje tą twarz, to jest jak pupcie niemowlaka. Naprawdę świetna seria kosmetyków. Jeżeli jesteśmy już przy pielęgnacji, to chyba pierwszy raz w moich ulubieńcach pojawi się pasta do zębów. Wiem, dziwne, ale Wy mnie bardzo często pytacie o to, skąd mam takie białe zęby, co jest zaskakujące w sumie, no ale postanowiłam właśnie pokazać Wam pastę, której używam i to chyba jej mogę przypisać tak naprawdę zasługi tego, że zęby mam w takim kolorze, a nie innym. Ta pasta, czyli Denivit Pro Electric Expert Intense White, czyli pasta do zębów, do szczoteczek elektrycznych. Ona jest właśnie wybielająca, jest to typowa pasta droger. To jest pasta, którą ja stosuję. Serio? To jest pasta, którą ja wedle zaleceń stosuję ze szczoteczką elektryczną i ona naprawdę ściera pięknie jakikolwiek nalot. Jak widzicie, piję kawę. A wydaje mi się, że raczej po stanie moich zębów nie można tego stwierdzić. Więc ja naprawdę bardzo ją sobie chwalę. Tu ona jest niedużo, bo 50 ml i cena jej to około 8 zł. Ale uważam, że jak na produkt drogeryjny jest naprawdę świetna, nie trzeba sobie wybielać zębów u dentysty za horrendalne sumy. No to wiadomo, też zależy od jakiego koloru tak jakby startujecie, ale moim zdaniem naprawdę fajna pasta, więc jeżeli chcecie sobie delikatnie rozjaśnić ten kolor zębów, to wydaje mi się, że możecie śmiało po coś takiego sięgać. Jest jeszcze wersja dla takich zwykłych szczoteczek. Ale tutaj bardzo Wam serdecznie zachęcam, żeby sięgnąć po elektryczną, bo naprawdę efekty są wow. Dobra, przejdziemy teraz do kosmetyku, który absolutnie mnie porwał w tym miesiącu i jest to blot, czyli taki puder działający trochę jak bibułka matująca. Jest to produkt z MAC'a, nazywa się Blot Powder. Ja mam swój w kolorze Medium Dark. No i co? I teraz możecie zobaczyć tak naprawdę, jak ja się w tym momencie świecę, bo ja widzę w lusterku, że się świecę. I to jest o tyle świetne, że nie dodaje nam już żadnej praktycznie warstwy kolorystycznej, czyli nie kładę kolejnej warstwy tapety, że tak powiem, brzydko, a on tylko tak jakby zabierze nadmiar sebum, który mi się zgromadził na strefie T, więc dla wszystkich z Was, które mają strefę taką mocno przetłuszczającą się T, czyli cerę mieszaną i tłustą, to blot jest zbawieniem. Świetnie w ogóle mieć sobie takiego blociczka w torebce i w ciągu dnia poprawić ten makijaż, bo on od razu wygląda tak, jakbyście go przed chwilą nałożyły, ten makijaż. Więc ja sobie teraz o gąbeczką, która jest w środku, dotykam tam, gdzie najbardziej się błyszczę i od razu jestem matowa, ale nie jest to taki mat, jak ja to mówię, tynkowy, czyli taki bardzo, bardzo sztuczny, tylko wygląda to tak, jak po prostu świeży makijaż na twarzy. Naprawdę świetny produkt, nie obciąża, nie zapycha. No dla mnie absolutny hicior i niezbędnik w mojej torebce, żeby w ciągu dnia sobie trochę ten makijaż poprawić. Dalej, makijaż twarzy. Ostatnio spróbowałam sobie, szukałam w ogóle produktów do konturowania, bo tak jak mówiłam ostatnio, ten bronzer z Bahama Mama zrobił się troszeczkę za ciemny z tego względu, że no jakby nie było, mamy teraz zimę i człowiek po prostu staje się jaśniejszy, jego skóra blednie, blednie, blednie na zimę, więc ja też zjaśniałam tak jakby o kilka tonów. No i tu ostatnio właśnie sięgnęłam sobie po taki puder do konturowania marki Inglot i jest to kolor numer 505, jest takim szarawym brązem, czyli idealny kolor do robienia sobie konturowania na twarzy. Chodzi o to, żeby ten produkt nie był za ciepły, bo jesteśmy Słowiankami i lepiej wyglądamy właśnie, kiedy te cienie są w takim lekko szarawym kolorze. Nawet jeżeli spojrzycie na jakiekolwiek zdjęcie, czy nawet teraz na mnie, to cienie, które padają, są szare, a nie brązowe, czekoladowe czy pomarańczowe, więc taki też efekt chcemy stworzyć na swojej twarzy. I tutaj ten kolor 505 nadaje się do tego idealnie. Jeżeli chcecie sobie jeszcze zapakować ten puder, bo to jest taki właśnie wkładany. Jeżeli nie będziecie miały paletki, no to to będzie po prostu taka blaszka, którą raczej ciężko utrzymać w dobrym stanie, żeby to się nie rozsypywało, żeby się nie psuł i tak dalej. Więc możecie sobie dokupić też do tego taką paletkę magnetyczną, zamykaną. I tu o tyle, o ile na pojedynczy wkład tych paletek nie ma, to ostatnio właśnie dziewczyna w Inglocie poleciła mi, żeby kupić sobie tą paletkę na tak jakby taki duży, kwadratowy chyba puder. I wtedy można tutaj wsadzić dwa takie wkłady, więc ewentualnie jeszcze jak później będę chciała, to sobie dokupię albo ciemniejszy troszeczkę produkt do konturowania, żeby tak mocniej zarysować niektóre strefy na twarzy, albo po prostu jaśniejszy, żeby się nieco rozświetlić. Więc naprawdę fajny zestaw, kosztował mnie chyba coś koło 40 zł razem z paletką. I brakuje takich chłodnych kolorów na naszym rynku, więc tutaj w Inglocie coś takiego znajdziecie. Jeżeli chcecie film o konturowaniu, to proszę dajcie mi znać w komentarzach i wtedy na pewno taki film niedługo się pojawi. Przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o maskarę, to w tym momencie używam znowu maskary Bourjois Twist Up the Volume, czyli ta taka z przekręcaną szczoteczką. Możecie sobie zwiększać objętość, możecie sobie wydłużać rzęsiory. Szczoteczka jest silikonowa. Ja za silikonowymi szczotkami jakoś za specjalnie nie przepadam. Ale tą akurat bardzo lubię, naprawdę cudownie rozdziela rzęsy, wydłuża pięknie. Ja używam tylko tej szczoteczki właśnie wydłużającej, u mnie sprawdza się naprawdę świetnie, nawet jeżeli ma już tak sporo miesięcy, nie no, nie sporo miesięcy, bo mój ma coś koło 3 miesięcy, zaczął już lekko wysychać, ale ja bardzo lubię maskary, które zaczynają już przysychać, bo one się wtedy lepiej tak jakby aplikują, lepiej się przylepiają do tych rzęs. Te rzęsy wyglądają na takie jeszcze bardziej podkreślone, ale co ważne, ten produkt się nie osypuje, więc naprawdę bomba. Tu polecam, żebyście polowały na ten tusz w drogeriach internetowych, bo jest naprawdę dużo tańszy niż na przykład, nie wiem, w Rossmannie, więc warto zajrzeć do sklepów internetowych, bo jest praktycznie o połowę tańszy. No i ostatni już chyba produkt na dzisiaj będzie to Brush Cleanser z MAC'a. Produkt, który jest moim zdaniem obowiązkowy, jeżeli jesteście wizażystami i pracujecie jakoś tak intensywnie, czyli macie klientka po klientce. Wtedy nie macie czasu na to, żeby wymyć, wykąpać swoje pędzle w szamponie, odżywce i tak dalej, bo po prostu one nie wyschną. A tutaj jesteście w stanie wyczyścić pędzel, wylewając sobie odrobinę na chusteczkę, co Wam może za chwilę pokażę. Wylewacie sobie troszeczkę tylko na chusteczkę i ten pędzel przez to, że tu jest odrobina alkoholu, od razu Wam wysycha. Nie niszczy Wam to pędzli, A jesteście w stanie użyć pędzla co najmniej kilka razy w ciągu dnia i nie tworzyć sobie brudnych plam przez to, że jest jakiś tam inny kolor na tym pędzlu. No i dodatkowo przede wszystkim możecie go użyć kilka razy, bo wiadomo, że jednym pędzlem nie możecie pomalować kilku klientek, no bo nie wiadomo, co na tym pędzlu jest. Więc naprawdę świetna rzecz, tu jest 235 ml za 50 zł, więc naprawdę świetna, świetna rzecz do posiadania w swoim kufrze. No i jeżeli chodzi o ulubieńców lutego, to byłoby na tyle. Wszystko, co widzicie na mnie, pomadka, naszyjnik i tak dalej, wszystkie te informacje znajdują się w infoboxie. Wystarczy, że sobie klikniecie, tam są wszystkie informacje i jeżeli to możliwe, to też linki do tych przedmiotów. Fryzura, którą mam na sobie, zrobiłam Wam dzisiaj do niej tutorial. Jeżeli Wam się podoba, to zachęcam do zaglądania na mój kanał jutro. Ten film pojawi się właśnie jutro gdzieś tak koło 20 na moim kanale, więc zaglądajcie i koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o takiej fryzurze. Jest to zupełnie coś innego niż ja mam na głowie zazwyczaj, ale stwierdziłam, że w sumie przyda mi się jakaś odmiana. Jak mówiłam, ja jestem włosowym leniem. Nic nadzwyczajnego z moimi włosami nie robię, a to jest fryzura, którą zrobi każdy leń taki jak ja, czyli nawet osoba, która ma dwie lewe ręce do upinania włosów. Więc zachęcam Was do tego, żeby jutro na mój kanał zajrzeć. No i co, to tyle. Jeżeli Wam się podobali moi ulubieńcy, to zostawcie kciuka w górę. No i co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!